Jo, co jest?
Uuu.
Co jest?
Yeah.
Zapraszam na mida, zapraszam na mida wszystkich, zapraszam na mida.
Czuję, że dzisiaj
Ojej.
Strzelamy, wszyscy noże.
będą szły heady.
O kurde, dzień dobry widzowie, witajcie serdecznie na kolejnym odcinku, gdzie wraz z ekipą Globale będziemy grać. I widzowie, składy wyglądają następująco. Jestem ja z Puzonem i z Karo, jest Węgorz, Kifi, Shiianah i gramy przeciwko sobie, ale mamy ogromne głowy, więc generalnie heady nam dzisiaj będą solidnie wchodzić. Widzowie, zostawcie lajka, subskrybujcie nasze kanały i pamiętajcie o konkursie na kosę, ale o tym trochę później, dobra.
Może w końcu trafię coś dzisiaj.
Let's go.
Ej, ja przepraszam, ale ja dzisiaj coś się odpalę trochę.
Jak dzisiaj nie będzie sto procent headshotów, to nie wierzę w nas.
Dobra, no to co, gramy sobie oczywiście normalnie. E, mam nadzieję, że nikt mnie nie zdejmie na headshota od razu i że nie będzie to na przykład Żanetka.
Polowanie na Filipa robię. O tak.
Aha, aha, dobra, tam sobie lepiej uważaj.
Aha, co ci zrobił?
A wy widzowie pamiętajcie o tym oczywiście, żeby napisać w komentarzu, która drużyna wygra, więc e, proszę piszcie w tym momencie.
E.
No wiadomo, która.
Aha, no wiadomo, wiadomo, wiadomo.
Tak, gdzie jest Puzon?
Gdzie oni są?
Węgorz, a...
O!
Dziękuję.
Okej.
<laughs>
Nice!
E, na A jest węgorz.
No nie wiem.
Aaaa!
O!
Aaaa!
Co?
Ja proszę, żeby takie głowy wprowadzili na co dzień.
Nie!
Nie.
Jezus Maria, zabierzcie temu człowiekowi digla, błagam.
Powiedział ktoś mu, że nie można tego, że nie można aimbot odpalać od razu?
Tryhardować?
A wyłączyć już, tak?
<laughs> Tak, już wyłącz, wyłącz, wyłącz,
Dobra,
Dobra.
stary.
psujecie zabawę.
Dobra, idę węgorz za tobą, może chociaż zobaczę przeciwnika jakiego. O kurde.
Oho, zobaczysz Puzona.
Mm.
Oho.
Ej, szkoda, że dzisiaj nie ma Bartiego, on miał to... Jego głowa tak fajnie by wyglądała.
O!
Aha, Puzon teraz przejął moją pałeczkę.
O jest.
Ej, dobrze,
Kurde,
O Jezus
dobrze.
pakę zostawiłem.
Maria!
Żanetka, on był na twoich pleckach, nie? Tam na bramie zabił przed chwilą.
Tak, brama jest.
Brama
Teraz
Aha, aha.
jest.
już nie, to na pewno. Teraz jest gdzieś indziej. Chce podstępnie mnie wykurzyć. Ale kto... Jestem sama! O nie!
Tak?
No, klaczorki, mordo.
Gdzie ona jest? Czy w ogóle tego, zaraz tego powa nie będzie na moim odcinku dosłownie, bo ja nic nie robię, co jest?
Nie mam pojęcia.
Słyszałaś, Żaneta, coś po prawej?
Tu?
Po lewej, w sensie, przepraszam.
Gdzie jest ta Żaneta?
Nie!
Żanetka, z tego musisz czekać.
Eee!
Strzał i czekasz sekundę.
Nie spamuj tego.
Dobra, let's go!
Aj.
Ale C W T kupiłem!
Tą bronią właśnie, Żanetka, nie możesz spamować, wiesz?
No.
Okej, dobra. A czy to jest dobry wybór broni?
Digielkiem, no.
Digiel? Bardzo!
Dla ciebie? Nie wiem, czy to jest dobry wybór, ale ogólnie to jest.
Na pewno.
Digiel jest ogólnie taki, że wiesz, headshot yy, zabija od razu, nie? Więc niby spoko.
Dobra, dobra.
Nie!
O, nie!
A W P kupił! Co za dzieciak!
Jezu.
Co?
Nie, no że A W P kupił dzieciak, to nie
Ja chcę zobaczyć te głowy w oczy.
No
mogę na to
Elo?
nie!
patrzeć.
Żegnam, żegnam, żegnam.
Kolnek, jak czeka. Ona nie zna mapy!
Dolne, tutaj będzie.
Dobra, nie ma ich.
Ja wiem, gdzie są, bo widzę ich powa, ale nie powiem!
Ja tak samo.
Dobra, słuchaj.
Nie!
Żanetka, nie spamuj!
Nie! Dlaczego ja to
O!
No nie.
zrobiłam?
Dobra.
Ja trafiłem?
Ale głowy dzisiaj wchodzą, moi drodzy, ale dzisiaj...
Wow!
Bałam się.
E, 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 to nie był headshot Fifi.
Dobra, utkaj dziurę, stary.
Dostał w głowę. Nie zaliczyło mi headshota, to prawda, zgadzam się, ale to było w głowę, widziałem. Tutaj macie replay, widzowie, jeśli to nie był headshot, to możecie mnie zwyzywać w komentarzu od wszelakich śmieci.
Też bym mu tak powiedział, ale się go boję. Także ja komentarzy nie zostawię takiego negatywnego.
<laughs>
Także ja nie komentuję.
Widzowie, słuchajcie, póki nic się nie dzieje i rzeczywiście nikt nie wchodzi...
Ła! No!
Okej. Wbijamy, wbijamy!
<laughs> Jednak się...
A, na górze kampi!
No nie!
Nie, no norma, on zawsze tam jest.
Osiem...
Pamiętajcie o tym, że na naszym Discordzie w tym momencie trwa konkurs na kosę. Więc generalnie możecie sobie, widzowie, wejść, możecie skorzystać. Wystarczy, że zasubskrybujecie nasze wszystkie kanały i generalnie to tyle. Połączycie sobie konto właśnie w ten sposób, jak widzicie. Dziękuję serdecznie za wygraną rundę. W tym momencie widzicie na ekranie, jak to zrobić. Wychodzicie jeszcze na kanał Mega Konkursy i widzowie możecie sobie zareagować i w tym momencie bierzecie udział w konkursie po prostu.
Mega.
I tyle, nic więcej nie musicie e, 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 robić. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, bo kurde, to sto koła to się ciągnie jak smród po gaciach twojego starego. Dobra, na, na A wchodzą, na A będą wchodzić.
Ja was nie widzę. Was?
No już wchodzimy.
Jak mogą na wchodzić? Jak...
Nieprawda.
Już jesteśmy na A. Uuu, ale dymy na A.
Kongo.
To my.
Kongo to my. No ale ich nie ma.
No i gdzie ten dym?
To jest odwrotna psychologia.
Nie no, co wy robicie? Czemu wy się kampicie w ogóle?
A czemu nie?
Aha!
Dobrze!
Ja cię nie widziałem w ogóle.
Uff, pierwszy frag.
A no tak, bo ja się chowam jak debil za skrzynką na kucaku, a przez mi głowa wystaje na pół.
No.
<laughs> Ale pięknie to wygląda. Dobra, mam jakieś...
Aha, mówię, że na A, a Fifi mówi tak. Dobra, pokażę się.
Nie, wiesz co? Dobra, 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 nie, wiesz co, słyszałem tupnięcie, wiesz? Słyszałem tupnięcie.
Nie, a wiesz co, a propos tupnięć, to mógłbyś tego Dopplera Ruby Nawajem mi wysłać dla beki?
O ty cholerko!
Aj.
No, dobra.
O.
Siema.
Uuu, cudowne. Ej, tak jakby wydawało mi się, stary, że masz jakiegoś guza na głowie, taka duża była już, wiesz?
Cześć, i takie
Dobra, trzeba zmienić typ gry, bo my gramy jak debile. W sensie ja gram jak debil, bo ja się kampię na przykład, mówię tak, ty, dobra taktyka, a że tam jeszcze raz za skrzyni.
Tam macie specjalistę od zmiany taktyki przecież.
Aha, mega, że ciśniesz ze mnie bekę, stary. Zobaczymy zaraz, kto, komu będzie do śmiechu.
<laughs> Okej, mi nie jest.
O! Mi też!
No i dobrze. <laughs>
<laughs>
Au! Podniosła mojego auga i mnie napluła na mnie, na mnie.
Nie, no nie, auto szmatę ma, ale minus osiemdziesiąt pięć.
Yoshi
Może ja mam auto szmatę, ale ty jesteś auto szmatą, ale bez auto.
Ale...
Aha.
O!
Karolina!
Jej!
Dobrze!
To był rewanż!
Plama dżemu. Ładny skin.
Plama dżemu. Zaraz plama gówna będzie, jak znowu węgorz headshota dostanie. <laughs>
Tak? Zaraz zobaczymy, kto dostanie
Ale nieładnie mówi.
Wego zaraz powie tak, ej, ej, coś nie działa ten typ, bo mi nie trafiam, nie trafiam głowy.
headshota.
Wego powie,
Ojej. O!
No nie, no ty auto szmato, minus pięćdziesiąt dwa. Zraszujcie typa.
Dobra.
dojedźcie go, dojedźcie go! Dobrze.
Dobrze, Żanetka, lecisz z nim.
Chyba nie trafiła.
Oj. A, ma trzy H P tylko!
Kampi się!
No ale... O!
Oj!
Plecy, plecy! Ten puzon!
Ten puzon!
Puzon w stresie. O nie, kurde.
O!
Próbujesz?
Gdyby nie to, że trzy H P miał, to może by się udało.
Nie, no czas reakcji tutaj zmienia wszystko, wiesz o co chodzi?
Jasne, jasne.
Wiesz, o co chodzi? Ten tracking.
Już niebawem odbędzie się dwunastogodzinny stream z C S A, na którym co parę minut będę rozdawał skiny dla was. Aczkolwiek jedynym warunkiem jest sto tysięcy subów na tym kanale. Tylko dupnij suba, żeby przyspieszyć ten proces i tyle. Bądź na streamie. Ej, ale weźcie, zacznijcie coś grać może, co?
Oj, dobra.
Weź może zacznij grać bronią dla mężczyzn.
No, wziąłem A W P, nie ma problemu.
<laughs>
Ale to jest zabawne, że ty to, węgorz, akurat mówisz.
A! Jezus Maria!
Na ślepo.
Bramka.
Brawo, Minecraft.
Pyzyn! Niezły puzon.
Dobra, zmylę go.
E!
No, żeście mnie zmylili.
Jezu, co się stało w ogóle?
To pięknie wyglądało z powa puzona, w ogóle niewzruszony tą paką, którą rzuciłeś.
Jezu, dobra, to było straszne.
Puzon, Karolina, chodźcie na mida, chodźcie na mida.
No.
Słuchajcie, ej, chodźcie tutaj, co nie? Stańmy tutaj. O kurde, o Jezu, dostałem w głowę. Ej, chodźcie tam, porozmawiajcie z nimi.
Obi...
Chodźcie, chodźcie, po... wejdźcie z tej bramy.
Obici są, obici są.
Kurde, ej, widzisz ten ogień, Karolina? Stań w nim, stań w nim, stań w tym.
Dobra.
O kurde, Jezu, ale się pali.
Na pewno nic się nie stanie.
Ojejku. Puzon, chodź, chodź. Stań, Puzon, na środku. Stań, Puzon, tutaj na midzie, nie? Ale po, schowaj broń, wyrzuć tą broń, wyrzuć tą broń.
Ale czekaj, chociaż jednego sobie walę.
Ale nie, no, ale schowaj tą broń, schowaj tą broń, Puzon.
No jedną, jedną osobę, please, dla ciebie. No wychylcie się, dołożę i tak przegracie.
O, no i dobra,
Dobra.
O ja.
i teraz... I teraz musisz wyrzucić broń, stary. Całkowita wyrzucenie broni. No i stary, musisz obronić bombsite'u, nie? Teraz mi się wydaje. Kurde, z nożem. Szkoda, że bronie ci spadły, nie?
Mam tu B. <laughs>
Dobra, próbujemy.
Jak coś, to wiesz, ona patrzy właśnie na tego longa, nie? Z którego idziesz.
E, on idzie ci longiem, jest przy ścianie dokładnie, więc w lewo się wceluj bardziej. Lewo, lewo. Tak, tutaj. No, troszeczkę niżej, za dwie sekundy, raz, dwa, już. Dziękuję.
Yo! Jezu, ale mocna akcja.
A, dobra.
Kurka, kurka, dobrze im idzie.
Nie, dobra, wiecie co?
Kurde.
Disrespect nam robią.
Jak odbili.
Czy jak napiszę coś na czacie, to oni będą to widzieć, czy nie?
Zależy, czy na drużynowym.
Jak napiszesz na U, to nie.
Iż B!
Ryszujcie B.
Dobra, zauważyli.
Ryżbę.
No trudno.
Mega taktyka, Żanetko.
Wiem, dziękuję.
Żaneta zrobiła gigamus taktykę i napisała na jednym czacie aż A, na drugim aż B.
<laughs> O kurde.
Ja nie wiem, czy jestem gotowy na taką ilość dużej głowy.
Ja myślę, że ja nie jestem na przykład.
Boże.
Co tupta?
No dobrze!
Nie no! Nie mogę z tobą!
Dobrze.
Jezu! Czaisz, odwracam się, kto tupta! Bo nie możesz tego shifta kliknąć!
No przepraszam!
I węgorz mi plecy! Nie! To znowu się stało!
A po co ty się odwracasz do mnie?
Stało się to drugi raz! Dasz radę, stary. Nie dasz rady.
Jasne, że nie.
Dawaj, Filipek, czekam na ciebie.
Ale wymiana.
Aha.
O, połowa sukcesu. No i...
Dobra, A W P.
O! Jak ładnie!
Brawo.
Co?
Ma bardzo mało H P.
On nie patrzy, on nie patrzy.
O,
On nie
Brawo!
O!
Dobrze.
Dziękuję.
Brawo!
Kurde, w ułamku sekund strzał już był.
<laughs>
Tą kosę możesz zdobyć całkowicie za darmo. Wystarczy, że zjedziesz sobie w opis, zasubskrybujesz nasze wszystkie kanały całej ekipy Globale, wbijesz na naszego Discorda i weźmiesz udział w konkursie, klikając w reakcję. Serio, tyle trzeba. Pamiętaj, by podpiąć swoje konto YouTube do Discorda, by otrzymać specjalne rangi na Discordzie. Taka ranga będzie ci potrzebna, by wziąć udziały właśnie w konkursach. Więc subskrybuj, podpinaj konto, wpadaj na Discorda, klikaj reakcję, zgarniaj koski całkowicie za darmo, a na Discordzie konkursy będą dosłownie każdego dnia. Dobra, no to słuchajcie, koniec.
Koniec tego dobrego. Dawajcie.
Już za mną nie łaź!
Ja idę od ciebie.
<laughs> Za mną też.
Teraz, no nie! Aj, dobra. Brama, strzały, brama.
Dobra, czyli coś tam, coś tam trafiło.
Dobra,
O Jezu, ale... Ale heda dostałem.
Ale urwał!
Na B, na B dostałem.
Fire in the hole.
Na B dostałem, halo.
Na B wchodzą do...
A! Yeah!
Widziałeś, Puzon, widziałeś.
Kolejny temat.
Kifi.
W mych dłoniach desesek.
Na longu, na longu.
Ty.
Jest dobrze, jest dobrze.
O matko.
Trup, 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 trup.
O, to ty jesteś kurwa już trup.
Ale to śmiesznie wygląda.
Ta?
<laughs>
Ta.
Jestem, no co?
Yo!
Dobrze.
Nie!
Pięknie!
Nine!
Dobij go, dobij go, bo może się ruszać.
Nine.
<laughs>
<laughs>
Jest!
Dobra, bo zaczynamy teraz trollować dla beki, co nie? A kurde, trzeba, wiecie.
Gdyby teraz Filip powiedział, że nagrodą jest kosa, to bym go zwyzywał, bo przegrał mi jedną rundę.
Dobra, na, jeden jest na w ogóle spawnie.
Gdzie jest? Uj, ale mm, ci w stopę zaraz strzelnę. O Jezus Maria! No Kifi!
Dobra, dwa versus trzy.
Gdzie oni są?
Nie ma nas na
Oho.
O.
My nie musimy nic robić. Kifi dzisiaj wszystko robi.
Trupie są.
Hmm, czy ja to łukiem?
No ugrasz, oni są low H P, stary.
No ale co to zmienia, jak tak celuję w głowę?
Nie wiem, stary, wystarczy, żebyś Mołotowa rzucił w węgorza, to by się zesrał. Kurde, ale bym...
Bomba tyka tylko.
Jest skupienie. <laughs>
Tak!
Jezus!
Aj.
Ej, że jej widać nie było?
Ja...
Jak spojrzałem na lewo?
No... Ja nie wiem, stary, właśnie, nie mam pojęcia, nie?
To jest dziwne.
To jest moja najlepsza gra w C S ie. Ciekawe dlaczego.
Widzisz, ty po prostu musisz nauczyć się strzelać w głowę i po problemie.
No, jakie to jest proste.
Dawaj od razu tam.
Aha.
Różne ładunki wybuchowe.
Wszedł znowu na to obsrany Yoshi, chodźcie. Zraszujmy go, on jest tutaj na tej beczce.
Dobra, raszujemy go.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tak. A, o.
O, weszli B, weszli B, obici, obici fest, obici fest.
Nieprawda. Nie obić.
Węgorz siedemnaście H P, Kifi tylko ma fulla, bo go nie typnąłem. Dobrze, Karolina, dobrze.
Dobrze.
Nie!
Tu, dawaj, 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 dawaj. Nie!
No nie, nie!
Nie!
Nie.
<laughs>
O, nice try.
Przepraszam, nie umiem strzelać.
Ej, oj, punkt meczowy.
Go to zabolało.
Ej, łatwo z nimi, co?
No, w sumie myślałem, że będzie ciężej.
Musieliśmy ich na początku stestować, podłożyć się trochę, a potem już poszło.
Jezus Maria, no to jest...
Dostał.
Przez siebie, Filip, plują nam w twarz, jak się z tym czujesz?
Niech mają, nie? Ten jeden raz.
Nie, dobra.
Dobra, leży Puzon.
O.
Kifi, jesteś tak brzydki za to, co robisz. Siedzi na skrzyni skampiony ze strony. No co za obsaj dupa.
Dobrze, dobrze.
Liczy się tylko zwycięstwo, a nie dobra zabawa, pamiętajcie.
No, otóż to.
To prawda.
Dobra.
No i tyle.
Nie no, tupta jak słoni się dziw, że kurde cię znajdą w krzakach.
O.
Dobra.
Na tym możesz napisać sobie kill.
Na asom.
O, tam się coś dzieje.
Kurde, nie działa.
Proszę, muzykę zabliwiona! Ty, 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 ty.
No słuchajcie widzowie, przegraliśmy, ale to wszystko dlatego, że chcieliśmy dzisiaj zrobić dzień właśnie dla Kifiego, Węgorza i Shiianah.
Nie ma sprawy.
Dziękujemy za oglądanie, wbijajcie na Discorda, na każdego kanał, subskrybujcie, tu macie fajne filmy. Cześć!
Hej!
Pa.
Pa.